Berlińskie zoo jest jednym z najchętniej zwiedzanych ogrodów w Europie. Rocznie odwiedza je ponad 2 miliony gości. Jest też popularne wśród Polaków. Niewątpliwym hitem są pandy wielkie, szczególnie że teraz można zobaczyć tu rodzinę pand z małymi bliźniakami. Pandy bardzo trudno się rozmnażają, a te berlińskie już dwa razy zostały rodzicami bliźniaków. Pierwszy raz w 2019 roku, a kolejny w 2024. Obecne maluchy to Leni i Loti. Do zoo przylega budynek akwarium, do którego trzeba kupić oddzielny bilet. Aby zwiedzić obie części, lepiej zarezerwować sobie dużo czasu. My byliśmy w zoo kilka godzin, a i tak nie zdążyliśmy do akwarium, które jest zamykane około 40 minut przed zamknięciem zoo. Ten słodziak to kot pustynny. Wielkością jest zbliżony do kota domowego. Prowadzi głównie nocny tryb życia.
Zoo powstało w 1844 roku i jest najstarszym niemieckim ogrodem zoologicznym. W tej części odtworzono jego historyczną zabudowę. Zgromadzone są tu zwierzęta kopytne: bizony, żubry, bydło Watusi. Bydło Watusi to rasa domowa hodowana w Afryce głównie dla mleka. Przyciąga uwagę imponującymi rogami. Spacerując alejkami dostrzeże się foki, a lwy morskie usłyszy się z daleka. My podążaliśmy za ich radosnymi odgłosami, a za skałami zobaczyliśmy ten urzekający widok. Te młode lwy były w zdecydowanie radosnym nastroju.
Nie no, oszaleję, jak pięknie. A tamte dalej dokazują.
Czubacz zmienny żyje w obu Amerykach. Samce mają charakterystyczną żółtą narośl na dziobie. Ptaki łączą się w pary na całe życie. Samiec pilnuje terytorium i karmi samicę w gnieździe. Argus malajski to ptak z rodziny kurowatych. Nazwa pochodzi od mitycznego bóstwa Argosa o 100 wiecznie czuwających oczach. Pióra na skrzydłach samca pokryte są oczkami, które dumnie prezentuje przed samicą, układając z nich hipnotyzujący wachlarz. Głowa samca jest schowana, ale nadal może obserwować samicę przez niewielką szczelinę w fałdzie skrzydła. W czasie zalotów obdarowuje partnerkę prezentami, patykami, kamieniami i kawałkami kory. Napiszcie w komentarzu, czy zrobił na Was wrażenie, bo naszą uwagę zdobył. Argusa możecie zobaczyć w Orientarium Zoo Łódź oraz w Zoo w Zamościu. Pagoda nosorożca to wysoka na 25 metrów wieża widoczna już z daleka. Nam udało się zobaczyć tego ważącego ponad 2 tony kolosa szarżującego w biegu. Był to hipnotyzujący widok, zatrzymujący nas na dłużej. Obok są sympatyczne tapiry Anta, ale show zdecydowanie kradnie nosorożec indyjski. Hans im Glück to strefa wiejskiej zagrody. W dzisiejszych czasach zwierzęta gospodarskie prędzej zobaczymy w zoo niż na wsi. Są tu krowy, owce, kucyki i kozy karłowate, traktor i kupa gnoju. Sielsko i naturalnie, a dzieci mają możliwość czesania zwierząt, co sprawia im wiele radości.
Owca Coburg wyróżnia się wyjątkowym umaszczeniem i miękką, gęstą wełną. Charakteryzują się czerwonawo-brązowym lub złotym kolorem sierści, który jest najbardziej wyraźny u jagniąt. Są hodowane głównie w regionie Coburg w Niemczech.
Zatoka Hipopotamów, tak nazwany jest ten pawilon. Po nazwie spodziewaliśmy się większych wrażeń. Pod ogromnym szklanym dachem spokojnie drzemią hipopotam nilowy i hipopotam karłowaty. Jeśli chcecie zobaczyć pływające hipopotamy, polecam wizytę w warszawskim zoo lub w zoo w hiszpańskiej Walencji. Zapraszam do subskrybowania kanału i obejrzenia filmów z wizyty w obu tych ogrodach.